Oto największy na świecie symulator deszczu, znajdujący się w Tsukubie w Japonii. Choć na pierwszy rzut oka może wydawać się tylko magazynem z wieloma zraszaczami, ten budynek odgrywa niezwykle ważną rolę. Przeprowadzane tutaj eksperymenty gwarantują bezpieczeństwo dziesiątkom milionów ludzi, a ich znaczenie wciąż rośnie. Otrzymaliśmy wyłączne prawo do zwiedzenia obiektu i doświadczenia, jak to jest stać pod najbardziej intensywnym deszczem, jaki kiedykolwiek zarejestrowano.
To szaleństwo! Nie, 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 nie!
Japonia to kraj narażony na naturalne katastrofy. Większość osób kojarzy go z trzęsieniami ziemi, tsunami i wulkanami, ale kraj ten doświadcza także potężnych tajfunów, które przypominają huragany. Czerpią one energię z Oceanu Spokojnego, a ich skutkiem są opady deszczu sięgające nawet kilku metrów. Wyspa Yakushima, znajdująca się na południu Japonii, należy do najbardziej deszczowych miejsc na świecie, otrzymując rocznie nawet do 10 metrów opadów. Dla porównania, na Amazonie spada zaledwie około 3 metry deszczu rocznie. To 3 razy mniej niż na wyspie Yakushima. Deszcz zwykle nie jest problemem. Woda paruje lub wsiąka w glebę, a następnie jest absorbowana przez rośliny lub trafia do podziemnych systemów wodonośnych. Ale zbyt duża ilość deszczu w krótkim czasie, jak po tajfunie, może prowadzić do poważnych problemów. Naukowcy z NIED używają symulatora opadów do badania i zapobiegania problemom związanym z ulewami. Ogromny magazyn jest wyposażony w 550 dysz zamocowanych do dachu. Naukowcy mogą kontrolować intensywność deszczu od 15 mm do 300 mm na godzinę. Rekordowe opady deszczu w ciągu godziny zanotowano 22 czerwca 1947 roku w mieście Holt w stanie Missouri, gdzie spadło 305 mm deszczu. Magazyn ten może symulować najintensywniejsze na świecie opady deszczu, jakich ktokolwiek doświadczył. Czyni to go najbardziej deszczowym miejscem na Ziemi. Szczerze mówiąc, dobrze mi tu, w słonecznej Australii, więc wysłałem producenta Veritasium, Piotra, na moje miejsce.
Za chwilę zacznie padać deszcz, więc biegnę po moją kurtkę przeciwdeszczową. Jestem gotowy. Wow. Tu jest tyle deszczu.
Dookoła mnie co godzinę spada dokładnie 300 mm deszczu.
System włączyliśmy zaledwie 5 minut temu, a deszcz jest tak intensywny, że już zaczynają tworzyć się kałuże. To jest naprawdę absolutnie szalone. Nie sądzę, abym kiedykolwiek wcześniej doświadczył czegoś takiego.
Dysze w symulatorze mają 4 otwory o różnych średnicach, co pozwala na wytwarzanie kropli deszczu o zróżnicowanych rozmiarach. Rozmiar kropli deszczu wpływa na prędkość jej spadania. Prawdopodobnie doświadczyłeś deszczu z dużymi kroplami, które uderzają w twoją twarz, lub przechodziłeś przez mrzawkę, gdzie małe krople unoszą się jak mgła. Ponieważ im mniejsza kropla deszczu, tym wolniej spada.
Na krople deszczu działają dwie siły: grawitacja i opór powietrza. A większe krople deszczu mają wyższy stosunek wagi do powierzchni, a więc mają wyższą prędkość graniczną i spadają szybciej. Kropla deszczu o średnicy 1 mm spada z prędkością tylko około 2 metrów na sekundę, podczas gdy kropla o średnicy 3 mm spada z prędkością 6 metrów na sekundę. Opór powietrza sprawia, że krople deszczu nie wyglądają jak te z kreskówek. Mają kształt zbliżony do sferycznego, ale są nieco spłaszczone od dołu, gdzie stykają się z napotkanym powietrzem. Jeśli kropla deszczu stanie się zbyt duża, spłaszcza się, zapada się w środku i na krótko przypomina mały spadochron, zanim rozpadnie się na mniejsze krople. Powodzie to kwestia, którą Japonia traktuje niezwykle poważnie i to z wielu ważnych powodów. W lipcu 1918 roku w całej Japonii miały miejsce powodzie spowodowane intensywnymi opadami deszczu, które były efektem tajfunu Prapiroon. W niektórych regionach kraju w ciągu zaledwie 10 dni spadło prawie 2 metry deszczu, powodując poważne powodzie, które zmusiły ponad 8 milionów osób do ewakuacji ze swoich domów. Zginęło ponad 200 osób. A szkody materialne spowodowane powodzią wyniosły ponad bilion jenów, czyli prawie 10 miliardów dolarów. Tokio, stolica Japonii, jest szczególnie narażone na powodzie. Przez miasto, w którym mieszka prawie 40 milionów osób, przepływa ponad 100 rzek. Aby zapobiec przepełnieniu rzek, pod miastem przebiegają rury i tunele prowadzące do ogromnego zbiornika na wodę. W październiku 1919 roku tajfun Hagibis przyniósł miastu ponad 200 mm deszczu w niecałe 48 godzin. Podziemny system odprowadził 12 milionów metrów sześciennych wody i zapobiegł stratom szacowanym na 1 miliard 700 milionów dolarów. Ale powodzie to nie jedyny problem. Japonia to bardzo górzysty kraj z wieloma miastami i wioskami położonymi w dolinach. Połączenie intensywnych opadów deszczu z tymi warunkami stwarza idealne warunki dla innego rodzaju zagrożenia. Badacze z NIED zidentyfikowali ponad 700 tysięcy miejsc, w których osuwiska stanowią poważne zagrożenie dla domów.
Osuwiska to bardzo złożone zjawiska. Na wystąpienie osuwiska wpływa wiele czynników. Takich jak jego rozmiar, prędkość ruchu oraz potencjalne szkody, które może wyrządzić. Nie tylko kąt nachylenia czy ilość nowych opadów, ale także rodzaj gleby, obecne minerały i roślinność rosnąca na szczycie zbocza. To nagranie osuwiska, które miało miejsce w Norwegii w czerwcu 2020 roku. W tym miejscu niemal nie ma stoku, ale cała powierzchnia spoczywa na warstwie gliny płynnej, czyli bardzo niestabilnej glebie, która pod wpływem intensywnych opadów deszczu traci swoją spójność i staje się cieczą. W przypadku tego osuwiska nie odnotowano ofiar śmiertelnych, choć kilka domów zostało porwanych przez morze. Złożoność fizyki osuwisk jest powodem, dla którego badania prowadzone na dużym symulatorze opadów są tak istotne.
Dobra, teraz spróbujemy przebiec w tych warunkach bez parasola. Mam grubą kurtkę przeciwdeszczową, więc chyba nic mi się nie stanie. O mój Boże, to jest szaleństwo. O nie, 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 o nie, nie, nie! Moja kurtka jest wodoodporna, więc jestem suchy, ale moje dżinsy są całkowicie przemoczone.
Aby badać osuwiska, cały magazyn skrywa jeden istotny sekret. Porusza się.
Symulator opadów może znajdować się w jednej z 5 pozycji.
Prędkość wynosi około 1 metra na minutę.
I konstrukcja przesuwa się po torach. Za każdym razem, gdy go przesuwasz, musisz chwycić ten gigantyczny klucz i odkręcić te śruby. To rura, która doprowadza całą wodę do zraszaczy. Wzdłuż tej linii w rurze jest wiele takich otworów. Podczas przesuwania po prostu podłączasz je w innych miejscach. Więc to jest ten obiekt do testowania osuwisk.
Tak, tutaj jest nachylenie 30 stopni. Możesz to zobaczyć. To jest płytkie osuwisko. W tym miejscu możesz rozsypać ziemię średnio na głębokość około 1 metra.
Czyli umieszczasz tutaj cały piasek i ziemię, a następnie przesuwasz nad tym budynek? A potem zaczynasz polewać to wodą z magazynu?
Zgadza się. Ten stok ma nachylenie 20 stopni.
Dobrze, więc macie stoki z nachyleniem 30, 40 i 20 stopni?
Tak.
Więc co powoduje osuwiska? Osuwisko powstanie, gdy siła grawitacji przewyższy siłę tarcia podtrzymującą zbocze.
Istnieje błędne przekonanie, że woda sprawia, że materiał staje się bardziej śliski. Deszcz pada, wsiąka w ziemię i sprawia, że staje się bardziej śliska. To nieprawda. Woda jest tak naprawdę substancją zmniejszającą tarcie dla wielu materiałów, w tym kwarcu, który jest najczęstszym minerałem w glebach na Ziemi.
Woda nie powoduje, że gleba staje się bardziej śliska. Jednak gleba jest porowata. Składa się z ziaren, a między nimi znajdują się pory. A kiedy pada deszcz, woda wsiąka w glebę, pory wypełniają się wodą, ciśnienie wody w porach wzrasta, co zmniejsza tarcie między ziarnami ziemi. Dla zbocza, które już było narażone na osunięcie, zmniejszenie tarcia ostatecznie prowadzi do destabilizacji zbocza, co sprawia, że zsuwa się w dół.
Jedną z rzeczy, gdzie matematyczne modele wciąż nie są wystarczająco skuteczne, jest przewidywanie, w jakim tempie będzie zachodzić osuwisko. To naprawdę trudne pytanie, dlatego eksperymenty są świetnym sposobem na lepsze zrozumienie tego zjawiska. Skala tych zjawisk ma ogromne znaczenie, bo jeśli wiele osób pracuje z małymi modelami w swoich laboratoriach, to wciąż jest to jedynie mała skala problemu. Jednak kiedy zaczynasz pracować z materiałami w większej skali, przechodzisz poza to, co można testować w laboratorium. Dlatego tak ważne są duże urządzenia do symulacji, takie jak te w Japonii.
Więc jak można zapobiegać osuwiskom? Cóż, istnieje kilka rozwiązań, które można zastosować, na przykład używając stalowych belek i siatek do wzmocnienia stoku. Można również wykopać górną warstwę gleby, aby zmniejszyć nachylenie stoku. Kiedy przewiduje się, że stok zsunie się z powodu zbyt intensywnych opadów, inżynierowie wiercą otwory i instalują w nich rury do odprowadzania wody. Innym rozwiązaniem jest stworzenie kanałów i stref zbiornikowych, czyli dużych dołów w ziemi, które zatrzymają lub skierują osuwisko w innym kierunku, zanim dotrze do obszarów zamieszkałych. Drzewa są niezwykle skuteczne w zapobieganiu osuwisk. Nie tylko ich korzenie działają jak doskonałe kotwice, ale również pobierają wodę z gleby, którą następnie odparowują, co skutecznie odwadnia glebę i obniża poziom wody. Wylesianie stromych zboczy na potrzeby przemysłu drzewnego zwiększyło częstotliwość występowania osuwisk. W ciągu ostatnich kilku dekad liczba osuwisk w lasach Kolumbii Brytyjskiej wzrosła dziesięciokrotnie.
Ludzie są naprawdę mistrzami w wywoływaniu osuwisk. Zdaje się, że kształtujemy Ziemię znacznie szybciej niż procesy geologiczne. Kiedy kopiemy w rejonie o wyższym zagrożeniu, zwiększamy wagę lub ilość ziemi, co prowadzi do częstych osuwisk. Badania przeprowadzone kilka dekad temu w Seattle, w stanie Waszyngton, wykazały, że ponad 85% osuwisk miało przynajmniej częściowo ludzką przyczynę.
Głównym celem pracy jest badanie i zapobieganie osuwiskom, lecz symulator służy też do testowania lotów dronów w deszczu i wietrze. Używany jest również do testowania samochodów autonomicznych. Dane są wykorzystywane do ulepszania sprzętu i oprogramowania, dzięki którym samochody wykrywają różne obiekty. Samochody z autopilotem wykrywają inne pojazdy, sygnalizacje i pieszych głównie za pomocą kamer lub sensorów LiDAR. W obu przypadkach deszcz może zmniejszyć widoczność i dokładność tych sensorów. Dlatego testowanie ich w idealnie powtarzalnym środowisku pomaga inżynierom opracować rozwiązania na te pogodowe wyzwania.
Warunki atmosferyczne w Japonii ciągle się zmieniają. W ostatnich dekadach jest wiele intensywnych opadów w bardzo krótkim czasie.
Wraz z globalnym ociepleniem spowodowanym uzależnieniem od paliw kopalnych, ekstremalne zjawiska pogodowe są i będą coraz częstsze. W porównaniu z sytuacją sprzed 30 lat, deszcze o intensywności 50 mm na godzinę występują w Japonii o 40% częściej. Deszcze o dwukrotnie większej intensywności występują obecnie o 70% częściej. Ze względu na zmianę klimatu, powodzie i osuwiska będą w przyszłości występować częściej. Dlatego badania prowadzone w największym na świecie symulatorze opadów zyskują na znaczeniu. Mam jednak nadzieję, że ludzkość skupi się nie tylko na łagodzeniu skutków zmian klimatu, lecz przede wszystkim na zwalczaniu ich podstawowych przyczyn.